Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość. Witam wszystkich turboserdecznie na kanale Do Diabła z Grami. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku ponownie nowe, najciekawsze gry na Nintendo Switch jeden i na Nintendo Switch dwa. Moi kochani, lecimy, tych gier jest trochę, więc wypadałoby o nich porozmawiać. Moi kochani, e, pierwszym tytułem, który chciałbym dzisiaj dla Was omówić, jest Wild Hearts S. Gra jest już po premierze. E, no i no, oglądałem się recenzji, bo przyznam, że obecnie kończę właśnie Bananzę, tak, no i potem od razu chciałbym tego Wild Heartsa ograć, żeby dla Was zrobić z niego materiał, więc będę posiłkował się tym, co jest e, do znalezienia w internecie. Gra jest takim Monster Hunterem z dość mocno rozbudowaną mechaniką rozstawiania przeróżnych narzędzi w naszej wiosce, tak? Jakiś pułapek, jakiś łóżek, chyba też pomieszczeń, to musicie mnie tutaj poprawić, jeżeli ktoś z Was już gra. E, dodatkowo jeszcze, słuchajcie, tytuł ma troszkę inny system walki niż Monster Hunter, wydający się być mniej skomplikowanym, czyli tam nie będziemy mieli tego, wiecie, latania po menusach w trakcie walki i tak dalej, tylko walka jest taka bardziej in your face, co jedni gracze sobie chwalą, drudzy z tego powodu się żalą, ale ogólna opinia jest taka, że jest to świetny tytuł osiem na dziesięć, osiem i pół nawet na dziesięć. Na Nintendo eShop znajdziecie bardzo długie demo tego tytułu, w którym można spędzić ponad kilka, no nie wiem, z trzy cztery godziny na bank, tak? Więc tutaj myślę, że warto to sprawdzić. No i tytuł jeszcze wyróżnia się taką mechaniką, że w trakcie walk z tymi potworami będziemy mogli sobie budować coś, co wygląda jak jakieś takie mury, słuchajcie, żeby na nich skakiwać. Ciekawe. Mi się ogólnie podoba bardzo, troszkę mroczniejszy niż w Monster Hunter klimat i jak tylko skończę, tak jak wam mówiłem, Donkey Konga, będę chciał się właśnie za, za ten tytuł e, zabrać, moi drodzy. Co jeszcze? Słuchajcie, kolejna e, rzecz to Murderer Assembly. Jest to gra, którą jak pewnie oglądacie ten odcinek, to już mam i będę chciał ją ograć i zrecenzować dla Was, bo to wydaje mi się być dość krótki tytuł. Zamieszczam go z tego powodu, że wygląda on dla mnie niesamowicie ciekawie. To ma być jakiś test osobowości, jakiś quiz, cholera nie wiem, ale wygląda bardzo creepy, tak jak mówiłem. Jest to gra wydana przez Dolores Entertainment, czyli takiego wydawcę, który coraz prężniej działa na poletku indie horrorów, aczkolwiek chciałem Was, u-, chciałem Was tutaj uczulić, że poczekajcie z zakupem. Poczekajcie z zakupem do momentu, w którym ja zrobię z tego materiał, a zrobię na sto procent. E, no bo wiecie, z tymi takimi grami w grafice P S X artowej, no to Jakby to powiedzieć, no one są albo świetne, jeżeli ktoś dobrze buduje atmosferę, dobrze buduje klimat, albo są po prostu mega do dupy i kiczowate, nie? Dlatego poczekajcie na materiał, myślę, że będzie warto się z nim zapoznać. Słuchajcie, kolejna gra to No Sleep for Kaname Date i jest to kolejna gra z serii A I Somnium Files. Jeżeli są tutaj fani takich gier jak e, Ace Attorney, jak podobno troszkę Danganronpa, jak moi drodzy, Boże, robiłem tego recenzję chyba nawet. No nieważne, takich gier detektywistycznych z mocnym japońskim klimatem, z klimatem, który też oczywiście jest pokryty taką szarością, smutkiem, mrokiem, no bo będziemy tutaj oczywiście e, poruszali się po scenach zbrodni, będziemy rozwikływać przeróżne tajemnice związane z jakimiś morderstwami. Ja od zawsze się dziwiłem, jakim cudem ja nie mam jeszcze żadnych gier serii A I Somnium Files, no i teraz mamy nową i ta różni się podobno tym od swoich poprzedniczek, że ma w sobie więcej akcji, ale akcji w sensie takiej, że więcej chodzimy, robimy rzeczy, a mniej czytamy, tak? Jeżeli są tacy fani A I Somnium Files, to bardzo Was proszę o namówienie mnie na większe zapoznanie się z tą serią. Kolejna gra to oczywiście Donkey Kong Bananza, moi drodzy. Jestem na samym końcu gry praktycznie już. Jestem cały czas zaskakiwany faktem, że tytuł, jak już myślałem, że dwa razy się skończy, to on trwa dalej, tak? I jest niesamowicie ciekawy przy tym. To jest naprawdę spoko w tej grze, że ona pomimo swojej długości, a jest naprawdę długa, to cały czas stara się nas jakoś tak, wiecie, trzymać za, trzymać za pada, nie? Żebyśmy chcieli przy tym e, siedzieć. Będziemy rozmawiali na tym, jak ta gra się ma, o tym, jak ta gra się ma do Mario Odyssey w trakcie recenzji. Ja Wam powiem tylko tyle, że ta mechanika niszczenia, na początku myślałem, że będzie to taka, będzie przeszkadzać, nie? Ale tak wcale nie jest. To nie jest gra o niszczeniu. Niszczenie jest jedną z mechanik i naprawdę świetną. E, co jeszcze? Gra też uważam, że bardzo dobrze pokazuje możliwości Nintendo Switch dwa, możliwości jego padów, możliwości ogólnie samej konsoli, ponieważ jest tak, to jest szyta na ten sprzęt, nie? Czyli wiecie, nawet te wibracje w padzie są tak zrobione, że w momencie, w którym chodzimy małpką po ścianach, to czujemy takie delikatne tąpnięcia za każdym razem, kiedy dotykamy powierzchni. Niebawem recenzja, jestem naprawdę już pod koniec, a też wiecie, chciałbym być uczciwy dla Was i nie biec na chama za wyświetleniami i robić recenzję gry po dwadzieścia cztery godziny po premierze. Bo tego się nie da w tyle przejść, chyba żebyście, nie wiem, lecieli na pałę cały czas do przodu. Tylko chciałbym dla Was tą grę ograć, wycisnąć z niej jak najwięcej, żeby później ten koktajl z tego, co wycisnąłem, był dla Was odpowiedzią na wiele informacji na temat tego tytułu, tak? Dobrze, kochani, lecimy E, dalej, moi drodzy, no to mamy teraz tak. E, mamy, słuchajcie, Wandering Village, moi drodzy. Wandering Village jest to taki city builder, tylko że na chodzących, moi kochani, wyspach, takich trochę xenoblade'owych, tak? Z, trochę mi się kojarzących z Xenoblade dwa. Gra przypomina trochę Populous, przypomina, nie wiem, czy kojarzycie, przypomina mi trochę osobiście e, Giants pod tym kątem, taki może trochę klimatu, tak, tak, tak uważam. E, no ale te wiecie, wszystkie te city buildery to nie jest raczej coś dla mnie. Tutaj należy na pewno pochwalić, że tytuł ma podobno rozbudowaną warstwę fabularną i sam ten tryb kampanii potrafi przykuć nas do ekranu na nawet piętnaście godzin, co jest naprawdę tutaj niezłym, ale to niezłym, słuchajcie, wynikiem. Co jeszcze? Co jeszcze a propos tej gry? No, graficznie mi się to za bardzo nie podoba, ale też zobaczcie, jakie oceny zbiera, nie? Nie wiem, czy nie ma dema na Nintendo eShop. Wszyscy fani takich wypoczynkowych, powiedzmy, gier, z, które zmuszają nas też do myślenia, powinni być to jak najbardziej usatysfakcjonowani. Moi kochani, lecimy dalej. Kolejna gra, no to już, jakby to powiedzieć, nie jest do końca tytuł dla mnie, ale posłuchajcie, jest to W W W dwa K dwadzieścia pięć, czyli tytuł, który na Nintendo Switch jeden działał w sposób fatalny. Teraz, o ile w ogóle wyszedł, no te gry W W F nigdy na Switchu jeden nie działały dobrze. I teraz mamy wersję na Switcha dwa. Powiem Wam tak, no ja byłbym w stanie zainteresować się grą o wrestlingu, której fabuła miałaby miejsce w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych i byśmy tam się tłukli tymi wszystkimi, wiecie, oldschoolowymi gościami typu Sergeant Slaughter, czy typu Jake the Snake, typu Hulk, Hulk Hogan w jakichś, kurde, barach, czy na takich małych galach, a potem rozkręcali coraz bardziej tą karierę. Dla mnie ci wrestlerzy z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych byli ciekawi, ci dzisiejsi absolutnie mnie nie interesują, ale osoby, które są fanami wrestlingu, mówią, że ta, dwa, ta gra, te W W dwa K dwadzieścia pięć na Switch dwa jest naprawdę porządnym tytułem dla fanów tego obcierania się w majtasach, tak? Więc bierzcie śmiało. No cholera, ja bym się skusił, tak jak mówiłem, na ten wrestling, ale w takiej bardzo mocno oldschoolowej formie. To byłoby coś, co bym chciał na pewno tutaj zobaczyć. Shadow Labyrinth to jest też kolejna gra, którą mam zamiar niedługo chociaż trochę ograć, żeby dla Was przynajmniej zrobić pierwsze wrażenia, a w większej perspektywie recenzję. Jest to tytuł, który wygląda jak takie troszkę połączenie Hollow Knighta i Metroid Dread i jestem ciekawy, co sądzicie na temat jego oprawy graficznej. Nie wydaje Wam się trochę taka tania? No wiecie, ja to mówię po trailerach, tak? Zobaczymy, jak będzie w ruchu. Wersja na Nintendo Switch jeden, to jest też kłopot tej gry, chodzi lepiej niż wersja na Nintendo Switch dwa, tak więc użytkownicy Nintendo Switch dwa, no polecam Wam raczej grać w tę wersję jedynkową, ale poczekajmy też na patch, tak? Sam tytuł bardzo mroczna Metroidvania z Pac-Manem, moi drodzy, który tutaj będzie robił za jakiś elektrobyt, który będzie pożerał inne słabsze byty. No wygląda to mrocznie, wygląda to bardzo ciekawie.
Aczkolwiek, moi drodzy, ja, no tak jak Wam mówiłem, kolejka wygląda tak: Bananza, Wild Hearts i Shadow Labyrinth. No ale ogólnie właśnie, jeszcze a propos, gra ogólnie zdobywa wysokie oceny, tak, ósemki, nie? Czyli to jest ponoć kawał świetnej Metroidvanii. Na pewno ją sprawdzę. Dobrze, moi drodzy, lecimy dalej. No to Mario Party Jamboree wychodzi w tej wersji e, takiej Switch dwójkowej, bo oczywiście to już było na Nintendo Switch jeden. Powiem Wam tak, być może, nie mówię, że tak, bo wiecie, nie jestem wielkim fanem tych gier imprezowych, ale no mam tą kamerę do Switcha, z której nie korzystałem jeszcze praktycznie. No i e, tutaj zostanie to fajnie za, zaimplementowane, ponieważ będą nasze uśmiechnięte mordy w momencie, w którym będziemy, wiecie, tutaj e, grać z innymi graczami, więc zapraszam patronów moich, moi kochani, do Game Chata, no i pewnie sobie w tego Jamboree tutaj pogramy. Oczywiście, tak jak Wam nieraz wspominałem, nie jestem największym fanem gier imprezowych na świecie, no ale wiecie, Marian spoko jest, nie? Zobaczymy, czy to, czy to się, czy bardziej mnie wciągnie ta wersja na Switch dwa, czy będzie miała w sobie coś, co sprawi, że jakoś się będę chciał tutaj mocniej e, w nią zaangażować. Ninja Gaiden Rebound, moi drodzy, to tytuł, który będzie musiał, który sprawi, że będę musiał wstrzymać powietrze, zrobić tak i czekać aż, tak aż do dziewiętnastego września, ponieważ dziewiętnastego września wychodzi wersja pudełkowa, którą biorę na pierdyliard procent, no a sama gra ukaże się pod koniec tego miesiąca, tak? No i będzie to taki hako slashero platformer, czyli oldschoolowy tytuł, w którym będziemy lecieć naszym tutaj ninją, chlastać wszystkich do, i słuchajcie, i walczyć z bossami. Gra ma przepiękny, moim zdaniem, pixel art, podkreślam, przepiękny, wygląda świetnie. Tutaj mamy coś takiego, że widać, że w tym tytule każdy szczegół jest na maksa dopieszczony, tak? Widać, że naprawdę włożono w to ogrom miłości i wierzę w to, że gra odda. No powiem Wam w ten sposób, jak dostanę kod, tak, nawet o niego nie prosząc, to zrobię dla Was recenzję. Jeżeli nie, to będziecie musieli poczekać z recenzją do września, ponieważ chcę po prostu kupić na maksa sobie wersję pudełkową. Dobrze, moi drodzy, to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o gry na Nintendo Switch i na Nintendo Switch dwa, tak? Tak. Dajcie mi znać, słuchajcie, na co Wy teraz czekacie z giereczek, w ogóle w co gracie. Moi drodzy, przypominam Wam jeszcze a propos Patronite. Jeżeli chcecie uzyskać mój friend code i jest, zostaliście patronami, to jak już zostaniecie patronem, wyślijcie mi proszę maila, że wysyłacie do mnie friend code, tak? Coś na tym Switchu nie można robić takich rzeczy, że pisać do siebie wiadomości, przynajmniej jestem tyle tępy, że nie potrafię, więc może musimy to jakoś po prostu rozwiązać, nie? Dobrze, moi kochani, bardzo Wam jeszcze raz dziękuję. Pamiętajcie, że aby wspierać mój kanał, możecie wejść na właśnie wspomniany przeze mnie przed chwilą Patronite, a także kupować z gry w sklepie Perfect Blue i robicie tym samym sobie przyjemność i mi przyjemność, tak? No bo wy kupujecie gry, ja z tego Zbieram sobie punkty, jest cudownie, no i dzięki temu mogę dla Was też ogrywać więcej giereczek. Dobrze, moi kochani, widzimy się na sto procent jutro, tak? W kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. Na razie, cześć.